Telewizor? Mam. No i mówię, dobra, poszedłem na ławkę na górę.
A prąd?
Przyjechali drugi raz, mówi Bogdan, dzisiaj w nocy mieliśmy. Zadzwoniłem po kumpla. No i przyjechał kumpel, samochód postawił na Baja de Duque, mówię, ja jeszcze popatrzę. Jak załadowała kuchnia, patrzę, stół poszedł. Dobra, mówię, jedziemy. <laughs> Za 2 dni przyszedłem, to uspokoiło się, musiałem znowu zmontować. Ale nie uderzyła do środka.
No, no, no.
Uderzyła tak.
Aha.
Do środka nie. Sucho mam zawsze. Także nawet jak z tej D2, bo ja to nazywam tej D2, biję do góry, to mam sucho, bo ona idzie tędy. Najgorzej jest, jak jest wiatr z La Gomery. Z La Gomery albo z La Palmy. To tak. A tak, to nie ma żadnego problemu.
No tu jakieś władze, policja nie mają nic przeciwko, nie? Żeby pan...
To znaczy się nie wolno tego robić.
Ale...
Tego nie wolno robić, ale ja tu pracowałem, tu mnie wszyscy znają. A byłem malarzem, malowałem te hotele, to wszystko malowałem. Ja na rencie.
Może. Zapytaj pana, bo to nie jest mój syn.
Nie ma problemu wcale. Ja jestem na rencie, idę na operację prawego kolana. Skoczyłem z rusztowania i łękotka mi strzeliła i koniec.
Ale na hiszpańskiej rencie?
Tak, tak. No ja mam i polską, i hiszpańską.
Aha, czyli służba zdrowia, wszystko tu normalnie.
Nie, no tak, to nie ma problemu. Ja tu jestem 17 lat, 18 rok. Także tutaj nie ma żadnego problemu. Ja mam karty, ubezpieczenie, wszystko. Ja tu pracowałem na papierach, nie na czarno, jakby tam. Bez papierów, tak jak jadą do Anglii, jak wariaci, to tamto.
No, no, no.
A później to kto by mi teraz dał mieć, to tak wiecie, to nie jest strona i
A tutaj tego złowić coś można, żeby ten?
no szargo, szalema, przedwczoraj złapałem łapę. Tam łapałem tego pomocniku i tam łapę złapałem. Tak jak ocean chodzi, jest bardzo dobrze, bo ryba się ruszy.
Aha.
Muszelkę złapie to i ona lubi, ale jest niebezpieczna. Niebezpieczna. Jutro idę właśnie, albo dziś w nocy pójdę rano. Tylko pójdę za zamek. Tam troszeczkę inaczej. Tam idzie tak lewą stroną, a tutaj może uderzyć i prywatnie.
A ten zamek czyj jest? No ja wiem, ale to jest...
No to kiedyś to było, Franco sobie tutaj przyjeżdżał na takie tam przyjeżdża, ale to kupimy państwo z Wenezueli, bo to było kiedyś Baja de Duque. Duque to był, Duque po prostu był właścicielem tego wszystkiego. Oni po prostu to wydzierżawiają, tego i nie ma żadnego problemu.
A, czyli to Wenezuelczyk jakiś.
Tak, z Wenezueli.
Dzieci, tam się, to jest czyjś domek, to się tam nie wchodzi.
Można wejść, nie ma problemu. Chce ze mną spać dzisiaj?
No to wiedzieć.
Się boję, że taka w nocy duża fala, jak my będziemy spali, to cały.
No może, no, to może wszystko, wiesz.
Powinny być takie, no jak są duże fale, pasy jak w samochodzie, wiesz? Do skały przykute.
No. Nie da rady. Ocean jak